S pięć.
Ważne, ważne jeszcze jest, jak losujemy.
Ej, to zmieńcie tytuł live'a.
Losujemy spośród komentarzy pod ostatnim filmem na kanale.
Ale to damy czas, żeby każdy mógł skomentować, nie? Także na spokojnie, jak nie skomentowaliście, subik dajemy.
No. Na spokojnie.
Jest milion, kurwa!
Jest!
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 Kurwa!
Mam nagrany!
Kurwa!
Kurwa mać!
Wyżegnamy, gratulacje!
Mamy to!
Piąteczka, kurwa!
Jebać tych, co nie
Piąteczka!
Wszystkiego najlepszego!
wierzyli, kurwa!
Piąteczka, wszystkiego
Jebać ich!
Tak jest!
najlepszego! Piąteczka!
Jebać kurwy!
Jebać kurwy!
Kurwy! Wiecie, wiecie, wiecie kogo jebać!
Jebać kurwy! Kurwy zawsze będą kurwami!
Jebać kurwy!
Tak jest! Widzowie, dzięki, bo to wy, kurwa!
Jebać tych, co nie wierzą!
Dzięki, dzięki!
Zajebiście.
Milion!
Kurwa!
Nowy rok!
Wygląda pięknie. Ale to pięknie wygląda.
Teraz może nam odjebie?
Przed północą, przed północą.
No kurwa!
Ty! Czuję, że mi odjebało!
Wow!
Dobra!
Cztery godziny!
Dziwki, dziwki koks zamawiam dla wszystkich! Na, na fakturę, kurwa!
Mogę brać wszystkie, jakie są, kurwa!
O, poproszę wszystkie! Wszystkie, kurwa, to!
Odjebało mi chuj!
Mi też od, odjebało mi chuj!
Mam milion subów!
O kurwa, dobra.
O kurwa, zamawiamy Lamborghini! Dobra. O kurwa.
O, to to już.
O to właśnie chodzi, o takie momenty.
Zajebiście.
Trzeba przeskrolować i wylosować, bo czekają na to ludzie.
No.
Jesteśmy wi- winni ludziom te nagrody jak najszybciej.
O tak.
Mordy, dziękujemy wam serdecznie. No i co tu dużo pierdolić, no.
dwudziesta druga trzydzieści.
Zajebiście. Udało się.
Geluś, Geluś, jesteś koks, zapraszamy do ekipy.
No, no Geluś nam wbił milion, zasubskry- zasubskrybujcie Gelusia, jak go jeszcze nie subskrybujecie i paka leci dla Gelusia od nas. Yy, w przyszłym tygodniu, koniecznie.
jedenastego listopada, panowie, dwudziesta druga trzydzieści.
W ogóle Geluś ma nazwę live'a. Pomagamy W K dobić milion.
Kurwa, co ty gadasz?
Co ty pierdolisz? Pokaż.
No i to zrobił ty. <clears throat> Jednoręcznie Geluś pomógł nam wbić milion.
Masakra. No to lecimy do Gelusia po milion. No już mamy. Ile ma Geluś?
sto, sto trzydzieści.
No to kurwa, no
Jeszcze tylko
Możemy
powolutku.
osiemset siedemdziesiąt tysięcy i drugie PlayStation.
powalczyć do milionu jeszcze jest trochę czasu.
Powolutku.
Mamy pada do PlayStation na luzie jednego.
Mamy, mamy. Nie no, zajebiście, dzięki Geluś.
No.
Tak.
O, dobra, losujemy, bo już numery lecą.
No.
To teraz ja losuję.
Ojej. Dobra, poczekaj, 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 bo teraz konsolę losujemy?
No.
Nie.